Sialala, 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 la, la. Gomez znowu tu nie żyje, a ja jestem skurwysynem. Sialala, sialala.
Uh-oh.
Proszę, proszę, drogi porucznik. Podsłuchałem wasze połączenia i wiedziałem, że tu idziesz. Nie zdążyłeś.
Ty gnoju! Zdradziłeś nas! Pożałujesz tego!
Haha, nie masz szans ze mną.
Giń, gnoju!
A, moje ramię! O, o, o.
Co jest? Kapitan? Wielkie dzięki, a skąd ty tu?
Nie ma sprawy. Mocno cię poranił, silnie krwawisz, wycofaj się!
Nie, nie, nie mogę. Magowie nie żyją. Muszę dokończyć misję.
Co się dzieje?
Ej, ty, co ty tu robisz?
Nie co robię, a co zrobię? Pociacham cię jak szynkę!
Że co?
Gówno.
Nie bądź taki cwany. Zaraz będzie cię dwóch, jak cię rozkroję.
Lubię patrzeć na świnie w akcji.
Jaką znowu świnię?
No, na jedną z nich właśnie patrzę.
O cholera!
Nie wytrzymam. Co się dzieje?
Wróciłem, szefie. Z trudem się dostałem do starego obozu.
Witaj, kapitanie. Wróciłeś, misja wykonana?
W całej okazałości Gomez wącha kwiaty.
Gdzie porucznik?
Zginął. Rany go wykończyły. Ale dokończył.
No nie, szkoda takiego człowieka.
Tak. Jaka jest kolejna misja?
Kolejna misja. Majorze, zbierz resztę ludzi. Musicie odbić wolną kopalnię.
Zrozumiałem.
Jedna osoba próbowała zrobić za dużo, ale udało jej się. Niestety przypłaciła za to najwyższą cenę. Wykona swoje zadanie, ale spotkało go to, co spotka każdego człowieka. Śmierć.
Siema. Ale no, spierdalaj. Total żal, żal to ty masz na mordzie. Żal to ty masz w gaciach, twój stary pedale. Wpierdol, co za lamy, żal mi was szczerze, żal mi was, to powiedział lekarz twoim starym, gdy się urodziłeś. Te ryje, bo przejadę, a wypierdalaj. Sierz mi potem złama się, spierdalaj kurwa. Kurwa to twój zawód, zaraz wyjebie. O kurwa.